To jest moja łąka. Sprawdzam, co rośnie. To zdaje się jest nostrzyk. Pan Łukasz yy, yy, Łuczaj, tak? Nie jestem pewna nazwiska, ale ma rację, że my Polacy nie znamy gatunków roślin, które nas otaczają. I o ile w mieście jest to yy, w sumie usprawiedliwione, bo ludzie nie mają kontaktu z przyrodą na co dzień, o tyle na wsi to jest wstyd. Mieszkać na wsi tyle lat i nie wiedzieć, co, co jak się nazywa, do czego służy. Ja kilkanaście roślin znam i wiem, do czego służą. Zioła i trawy, ale nie znam większości tego, co rośnie na mojej łące. A to jest wstyd. Trzeba znać, co u siebie rośnie. O, takie trawki fajne. Nie wiem, jak to się nazywa, ale ładnie wygląda. Zastanawiam się, kto tą ścieżkę wydeptał tutaj. Ale fajnie, że jest. O! Tutaj rośnie to, co widać. Nie jest za bogato, bo chyba w tym miejscu jest piasek bardziej. Piasek i glina. Albo sam piasek. Nie wiem, jak to się nazywa, te malutkie kwiaty, kwiatuszki. Na pewno to nie jest rumianek, jest podobny, ale jest dużo mniejszy. Kwiatki ma mniejsze. To jest czerwona koniczyna. Tyle wiem. O, proszę, drzewko owocowe mi tu rośnie. Pozostałości po moim sadzie. O. No, popatrz. No czemu cię nie widać? Tu jest. No. Że można wykopać, przenieść do ogrodu. A w ogrodzie jest masakra. To, co posadziłam, te drzewka i krzewy, one są niszczone od spodu przez nornice i to w sposób masakryczny. Także jestem zmuszona po prostu wkopywać w, w takich ogromnych donicach z dziurkami, żeby gryzonie nie miały dostępu do korzeni, bo mi już usychają piękne krzewy moich róż, drzewka owocowe, które posadziłam, które już powinny owocować.
Ta łąka akurat nie jest za bogata, w sensie trawa nie jest taka wysoka jak gdzie indziej, ale jest duża bioróżnorodność. To to wiem, to jest skrzyp. To jest skrzyp. To jest zioło lecznicze. To nie pamiętam.